W czasie spędzania tego aktywnego czasu, czyli w czasie wysiłku fizycznego, należy pamiętać o zdrowym odżywianiu, o właściwym dostarczeniu sobie składników odżywczych w postaci uzupełnienia witamin, mikroelementów, ale także białka. Ostatnio na rynku pojawia się dużo produktów wysokobiałkowych, dużo batonów wysokobiałkowych, które właśnie dedykowane są dla tej grupy konsumentów, których, którzy aktywnie spędzają czas po to, aby uzupełnić te niedobory, a nawet budować tkankę mięśniową. Na Wydziale Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji w zespole pani profesor Kołożyn-Krajewskiej również opracowano receptury takich batonów wysokobiałkowych, co więcej z surowców ekologicznych, czyli oprócz składników, które dostarczają nam dużo cennych składników odżywczych, mamy również pewność, że są to bardzo wartościowe, ekologiczne surowce. Receptury te są dostępne nieodpłatnie na stronie internetowej Wydziału, można z nich korzystać i w domu skomponować sobie własne takie batony, które kosztują tyle, ile, ile zapłacimy za surowce. Każdy w ramach swojej kuchni może takie batony skomponować, zabrać na siłownię, na wycieczkę czy na basen, dostarczając sobie po takim wysiłku fizycznym odpowiedniej ilości kilokalorii.